Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić tapetę w telefonie OPPO K dwanaście X. Na początku przytrzymujemy palec w dowolnym, wolnym miejscu na ekranie, a następnie wybieramy opcję tapety. Teraz wybieramy tapety z ostatnich, z albumów na, tym, na telefonie lub z tapet w zasobniku. Możemy też wybrać z tapet statycznych lub nacisnąć opcję więcej tapet i wybrać z tapet, które nam się wyświetlą. Wybieramy tapetę, która nas interesuje, a następnie wybieramy opcję zastosuj. Następnie zastosuj do i wybieramy, gdzie ma się zablos-, zastosować. Ja wybiorę ekran główny oraz ekran blokady. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.